Stawcie łapę w górę. Lecimy, let's go. Czarny mi kaptur na głowie jest. I nie mogę już więcej powiedzieć ci nie. No bo cały i to ten dzień, który nie może wyzbyć się mnie. Kiedyś było troszeczkę mi lepiej, teraz niestety już nie. Żałuję chwili, żałuję ciebie, nie będzie takich innych, nie, nie. Kiedyś spokój był, ale teraz zakładam czarny kaptur w ostatnią godzinę mego życia. Ej, głupi życiorys, głupie ambicje, moje chore myśli. Nigdy nie dały mi nic wytłumaczyć. He, chyba że piłem piwo na skrycie, ej, ej. Idę na skryptę, ej, ej. Zostaw dobrze coś kolejnym pokoleniom. A ja chcę przetrwać kolejny rok. Nie pytaj o słowa, które za chwilę zdechną. No bo i tak nie powiem ci tego, mordko, moja mordeczko. Ej, ej, czarny kaptur, ostatnie dni, a ja smutno mi dziś. Nie mogę nic, przepraszam, kolejny raz wydzieram ten ryj. Ej, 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 ej. Na dłoń zegarek mam, ej. Wszyscy moi kumple odeszli gdzieś w dal. Nie mam nikogo, został jedyny mi pan, którego serca chyba nie diabła tu mam. Mój ten zakłada na głowę sobie tutaj za dnia. Nie patrzę wcale na siebie, chociaż myślę, głupia ta sprawa, ej. Chociaż tak mało wyświetleń zarabiam. Nie będę za to przepraszać, nie, nie. Może coś poprawi się, błagamy o to pana, nie chcemy wojny, bo to wykończy już powoli czasu wyjdzie, hej. Może poprawi to się, chyba że prędzej umrę i mnie nie będzie. Dzisiaj ostatni raz patrzymy na innych i na ten świat. Proszę nie daruj tych chwil, które są do stracenia, nie dziś. Ej, ej, kolejne dni nie będzie takich, uwierz mordeczko mi dziś, dziś. Bo kolejny czas zobaczymy się może kiedyś, ale zaraz koniec tu roku i odłączymy od siebie się. Ziom, ziom. Ej.
Dla tych, co szukają zawodu dobrego albo dobrej szkoły, zastanówcie się, do jakiej chcecie pójść, żeby nie zmarnować sobie życia. Yo!